Dobra, siemano, witam już po prze... Pfu, świątecznej przerwie. Dzisiaj omawiamy kolejny trening, omawiamy fullbody metodą, jak ja to nazywam, na jaskiniowca, czyli przejdziemy sobie przez dokładnie krok po kroku przez cały trening, e, czyli przejdę z Tobą przez to, jakie ćwiczenia, dlaczego takie ćwiczenie wybieram, ile serii, jaki zakres powtórzeń, dlaczego taki zakres, ile odpoczynku, dlaczego tyle odpoczynku i tak dalej. Taki po prostu cały proces myślowy i zasady, jakimi ja się kieruję przez cały trening, jak, jak przechodzę, tak żebyś Ty też coś tam co nieco sobie może zrozumiał, no bo właśnie może jak ktoś jest nowy, tutaj już Wam gdzieś puszczę e, moją rozgrzewkę, albo nie rozgrzewkę, trochę kalisteniki, którą robię zawsze sobie przed treningiem, żeby się właśnie posuwać trochę w kierunku sprawności, no bo właśnie jak ktoś jest nowy na kanale, no to ja po prostu staram się pokazywać moją drogę do takiego ciała, jakie ja sobie chcę zbudować, czyli takie, które nie tylko będzie zarąbiście wyglądało, ale też będzie przy okazji takie faktycznie sprawne, funkcjonalne, no i przydatne w prawdziwym świecie, żeby to nie był tylko, tylko wygląd. No i staram się tłumaczyć przy okazji, co, dlaczego robię, no to może komuś to coś tam pomoże. Dzięki wielkie dla osób, które zostawiają komentarze pod filmikami, dla tych z Was, którzy zostawiacie łapki w górę, to mi naprawdę mega, mega pomaga, nawet nie wiecie jak bardzo. Dzięki wielkie dla tych z Was, co złożyli ostatnio zamówienia na stronie. Czekajcie, strasznie słońce świeci. Łukasz z Zakopanego, Jarek z Barcina, Tomek z Siemianowic Śląskich, Michał z Warszawy, Piotrek z Warszawy, Piotrek z Gliwic, Marek z Wilkasów, Adrian z Zabrza, Daniel z Milejewa, Mateusz z Lipinek, Maciej z Lublina. Także przechodząc już do treningu, a jeszcze tylko szybko wytłumaczę, dlaczego nazywam to metodą na jaskiniowca. No dlatego, że to jak ja ćwiczę, to są, to jest najprostsze zasady, najprostsza, najbardziej maczugologiczna, łopatologiczna <laughs> metoda na budowanie mięśni naturalnie, bo robię raz, że mało ćwiczeń, to dwa jeszcze robię proste ćwiczenia, po prostu staram się, żeby to były głównie i przede wszystkim i najpierw ćwiczenia wielostawowe i na tym, na tym się rozwijam i powtarzam bardzo często cały czas te same ćwiczenia na okrągło, nie zmieniam co chwilę ćwiczeń, no i po prostu ćwiczę nie na ilość serii, na ilość powtórzeń, na, nie na liczby, tylko staram się ćwiczyć do aktywacji włókien szybkokurczliwych i ile mi serii to zajmie, tyle mi to zajmie. Jeżeli wystarczą mi trzy serie, to wystarczą mi trzy serie. Jeżeli muszę zrobić dziesięć serii, żeby to zaaktywować, to zrobię dziesięć serii i się nie zatrzymuję przed tym, aż skończę. A na dodatek te treningi mi nie zajmują wcale jakoś długo, bo po prostu nie tracę czasu na zbędny odpoczynek tam, gdzie on wcale nie jest mi potrzebny. No i staram się taki, taki trening tym samym bodźcem powtarzać znacznie częściej niż wszyscy mówią, że jest optymalne, bo nie raz czy dwa razy w tygodniu, a staram się trzy, cztery, pięć razy w tygodniu potraktować mięsień dokładnie tym samym. Wtedy mam znacznie większe zagęszczenie tego samego bodźca i szybciej moje ciało na to reaguje. I nie, wcale się nie przetrenowuję, bo tak naprawdę nie da się przetrenować. Można się co najwyżej tymczasowo zmęczyć, ale zmęczenie to nie jest nic złego, to jest normalne i to, że będziesz mi brał przez jakiś czas mniejszy ciężar, to też jest zupełnie okej i wcale nie hamuje twojego progresu. Bo generalnie wbrew temu, co ludziom zostało wmówione, nasze ciało wcale nie jest przystosowane do tego, żeby budować mięśnie na siłowni, ani nasze ciało nie buduje mięśnie pod wygląd na Instagramie, tak? Tylko nasze ciało jest przystosowane do przetrwania w lesie, a mięśnie to jest mechanizm przetrwania dla niego. I ja ludziom się wmówiło i ludzie uwierzyli w to, Że jak niby używasz twojego ciała codziennie do czegoś, na przykład do, nie wiem, polowania, wspinania, biegania, czegokolwiek takiego, to niby twoje ciało się przez to przetrenowuje, nie można używać mięśni tak często i ono się przez to nie przystosuje do danego bodźca. No totalna bzdura. E, dobra, no i przechodząc już do treningu, zacząłem sobie od podciągania, czyli ćwiczenie wielostawowe na plecy i najpierw robiłem sobie serie siłowe. Zacząłem od dwóch serii takich naprawdę ciężkich w zakresie jeden dwa. Tutaj miałem trzy minuty odpoczynku, bo chcę mieć dużo tlenu, a maksymalny ciężar, tak żeby stymulować układ nerwowy. Tutaj już siła powoli wraca, to jeszcze nie jest maksimum, ale to, że nie biorę maksymalnego mojego ciężaru, bo już nieraz Wam pokazywałem, że wcześniej robiłem czterdzieści kilogramów i tak dalej, nawet więcej niż czterdzieści, czterdzieści kilogramów, to to, że teraz nie wezmę tyle samo, bo moje mięśnie są zmęczone, mój układ jest zmęczony, to nie znaczy, że to mnie nie posuwa do przodu. I później zrobiłem z trochę mniejszym ciężarem, cztery serie w zakresie trzy, trzy do pięciu powtórzeń, półtorej minuty odpoczynku, z czego jedna była normalna, a trzy robiłem L-sitem, czyli gdzie moje mięśnie brzucha są, e, są spięte, nogi są podwinięte, a plecy pracują od samego początku w maksymalnie rozciągniętej pozycji, bo to dla mnie bardzo dobrze działa, jeżeli chodzi o uczenie się właśnie do muscle upa. Ma bardzo duże przełożenie, jeżeli chodzi o tą siłę wejścia ponad drążek, także jak ktoś się uczy, to można sobie wykorzystać taki tip. Ale jako że to były serie bardziej siłowe, czyli duży odpoczynek, mało powtórzeń, a maksymalny ciężar, to żeby rozbudowywać plecy pod względem rozmiaru, bo wiem, że tutaj nie wykorzystałem potencjału budowania pod rozmiar, bo tutaj będzie więcej siły niż rozmiaru, to zrobiłem sobie lat pull down szerokim chwytem, neutralnym chwytem, bo chcę właśnie te mięśnie tutaj obłe zaraz pod ramieniem targetować, żeby zrobiła mi się taka trochę bardziej ładna, klasyczna sylwetka. Postanowiłem, że do końca grudnia i pewnie jeszcze trochę dalej pociągnę ten, ten szeroki pull down. Będę to robił, więc zrobiłem pięć serii w zakresie osiem dziesięć, czyli już wyższy zakres, więcej powtórzeń, mniejszy ciężar, a jedna minuta odpoczynku, bo nie chcę tutaj z kolei dawać dużo tlenu do mięśni, bo nie zależy mi na maksymalnym ciężarze, zależy mi na budowaniu mięśni, czyli aktywacji włókien szybko kurczliwych, a im mniej tlenu, tym szybciej, szybciej do tego dojdę. Ciężar jest tutaj drugorzędny, co nie? No i później sobie przeszedłem do robienia martwych ciągów. Tutaj wyszły trzy serie w zakresie sześć, osiem, półtorej minuty odpoczynku między, między tymi seriami i jak robię te martwe ciągi, no to tutaj staram się pracować nad tym, żeby maksymalnie dociągać do samej góry, bo ostatnio zauważyłem, że jak robiłem martwe, to dociągałem dotąd, ale nie robiłem tego ruchu i nie było tego maksymalnego pięcia góry pleców, a właśnie robię martwe ciągi głównie z myślą o tym, żeby mi się rozwijała ta górna, górna partia pleców, bo ona jest u mnie troszeczkę lagująca, a to jest bardzo dobre ćwiczenie po to, jak będę, jak będziesz po prostu silny w martwym ciągu, no to górne partie pleców na pewno nie będą małe, na pewno nie będą słabo wyglądające. I skupiam się na tym tutaj też, żeby ten ruch szedł z nóg, co nie, od samego początku, że spinam plecy I myślę o tym, żeby bardzo mocno spiąć brzuch i poślady, żeby nie odpuścić sobie napięcia na nogach i na pośladach i żeby odpychać się od ziemi nogami, co nie? Nie myślę o ciągnięciu plecami, tylko myślę o odpychaniu się od ziemi nogami, bo wtedy jest cały ruch zabezpieczony i stabilny, a jak puścisz napięcie na pośladkach i na nogach, to bardzo łatwo wszystko przechodzi na dolny odcinek pleców i można sobie coś zrobić. Także mamy ćwiczenie na plecy zrobione, ćwiczenie na nogi i na plecy też mamy zrobione. No i teraz przechodzimy sobie do pchania. I najpierw robiłem wyciskanie na ławce zwykłe ze sztangą, które wymaga stabilizacji. No i tutaj po prostu starałem się robić bardzo powoli kontrolowanie, bo staram się robić wyciskanie pod to głównie, żeby rozbudować mój triceps. Na klacie mi aż tak bardzo w tej chwili nie zależy, ona nie jest aż taka zła. Ona urośnie przy okazji, tak, ale głównie robię to wyciskanie, po prostu potrzebuję mieć większy triceps. A nie, nie będę miał większego tricepsa żadnymi takimi ekstensami, tylko muszę się rozwinąć na ruchu fundamentalnym, który jest bardzo stymulujący i zawiera dużo grup mięśniowych, tak żeby ten triceps się też przy tym rozwinął, inaczej się nie da po prostu tego zrobić. Ale jako że moje mięśnie były dosyć zmęczone, to zrobiłem tutaj tylko trzy serie w zakresie sześć osiem i to też te dwadzieścia kilogramów, to co zazwyczaj to tym macham, to tylko sześć osiem mi się udawało robić. Co prawda robiłem powoli i kontrolowanie, tak żeby utrzymywać to napięcie na, na tricepsie. Jedna minuta odpoczynku, ale właśnie po to później przesiadłem się na wyciskanie to samo, ale na maszynie Smitha, gdzie już nie potrzeba stabilizować, żebym mógł po prostu maksymalnie skupić się na tym, żeby ten triceps pompować. I tutaj cztery serie, osiem dziesięć powtórzeń, trzydzieści czterdzieści pięć sekund odpoczynku, dosłownie no, bardzo minimalny odpoczynek, bo chodzi o to, żeby właśnie tego tlenu dużo nie napuszczać. I jak robię, to staram się myśleć o tym, że dzielę ten ruch na dwie fazy, czyli dopycham tutaj i od, jakby od połowy staram się pff, samym tricepsem, znaczy nie samym tricepsem, ale po prostu skupiam się na tym, żeby nie używać rozpędu aż tyle, a żeby dopiąć poprzez samo jakby squeezowanie tricepsa. I później na środkową część barku zrobiłem sobie wiosłowanie pionowe, czyli upright row, bo jak zauważysz, nawet jak, bo robię sobie to zamiennie z, ze wznosami bokiem, żeby atakować tą część, ale żeby nie robić cały czas tego samego, to teraz zamieniam sobie to na pewien czas na właśnie upright row, ale zauważysz, że nie tylko to pracuje ta część, kiedy robisz coś takiego, ale też kiedy zrobię coś takiego, no to też widzisz, co się aktywuje, boczna część barku i to jest mega, mega dobre ćwiczenie. Tylko ważna sprawa właśnie, że tak jak widzisz, musisz być na wystarczającej wysokości, żeby móc w pełni rozciągać to na dole i ładnie jakby pchać, znaczy nie pchać, tylko ściągać bezpośrednio do góry. I mega ważne, żeby nie brać za dużego ciężaru sobie tutaj, bo jak weźmiesz sobie ciężar, który jest nawet tylko delikatnie za duży, to już zaczniesz czuć tutaj, w kapturach i w plecach, a nie będziesz w stanie ciągnąć właśnie tą boczną częścią barku. A trzeba właśnie mieć taki ciężar, żeby być w stanie ładnie kontrolować, dopinać do samej góry i żebyś czuł, że ciężar pozostaje tutaj. Jak tylko zaczynasz czuć, że ciężar jest tutaj i czujesz górę pleców, kaptury i tak dalej, to masz za duży ciężar i, i zmniejsz. Także tego zrobiłem cztery serie, piętnaście dwadzieścia powtórzeń, wysoki zakres, no bo właśnie potrzebowałem takiego wysokiego zakresu, bo nie mogłem wziąć większego ciężaru, bo już czułem w plecach. Nieduży odpoczynek, bo trzydzieści czterdzieści pięć sekund. No i cztery serie, no bo cztery serie były mi potrzebne, żeby uzyskać takie trzy cztery właśnie palące, czyli takie, że czuję już tutaj w trzy, trzy, minimum przez trzy serie muszę czuć, że wydziela się tutaj kwas mlekowy, czyli że ten mięsień, który staram się przepracowywać, pali. Nie? Bo jak się robi właśnie te wyż-, wyższe zakresy powtórzeń, nie maksymalny ciężar, tylko te wyższe zakresy, no to właśnie oznaką tego, że aktywujesz te włókna, które chcesz aktywować, czyli szybko kurczliwe, jest to, że wydziela się kwas mlekowy, bo to jest efekt uboczny. No i biceps, uginanie ze sztangą, bo akurat to było wolne, ale i tak i tak miałem ochotę sobie pomachać trochę większym ciężarem. No i tutaj widzisz, staram się nie machać za bardzo, aczkolwiek dzisiaj miałem ochotę wziąć trochę, trochę większy ciężar i po prostu pocisnąć, bo na to też, na to też jest miejsce i to też zbuduje mięśnie, co nie? Ale staram się właśnie robić tak, że moje łokcie są tutaj oparte o ciało, dociągam do tego momentu i staram się bez rozpędu, tylko stąd dopiąć przez samo zaginanie bicepsa, co nie? No bo wtedy najwięcej napięcia zostaje, zostaje tutaj. Także zrobiłem tego sześć serii w zakresie osiem dziesięć. No sześć pewnie nie było mi potrzebne, tak już po, po czwartej, piątej by wystarczyło. Te cztery palące już na pewno miałem, ale zrobiłem sobie sześć, bo też nie przetrenujesz się, jak zrobisz więcej dobrych serii, tak możesz być co najwyżej bardziej zmęczony na kolejnym treningu, natomiast to nigdy nie zahamuje twojego postępu, że zrobiłeś sześć dobrych serii zamiast trzech dobrych serii. Ale nawet gdybym robił to tak bardzo dynamicznie, że po prostu machałbym trochę bardziej, a wziąłbym maksymalny ciężar, to też zbuduję, to też zbuduje mięśnie, tylko po prostu trzeba zrobić więcej powtórzeń, żeby uzyskać taką samą ilość pracy, no bo jak robisz dynamicznie, to też dojdzie do aktywacji włókien szybkokurczliwych, bo jak robisz z dużym ciężarem i dynamicznie, tak jak na przykład w seriach pod siłę, to to też aktywuje włókna szybkokurczliwe. No tylko że ten, ten mięsień jest pod napięciem tylko przez część ruchu, co nie? Bo jak podnosisz, no to tylko tutaj, a tutaj jak już machasz, no to tutaj tego napięcia nie ma, co nie? Więc tak jak zrobisz kontrolowanie, no to po czterech seriach będziesz miał wystarczająco, a jak machasz, no to pewnie po siedmiu, ośmiu, dziewięciu seriach też byś, też byś zrobił aktywację. Tak samo jak jest z podciąganiem, co Wam ostatnio pokazywałem, że mogę robić takie podciąganie jak dzisiaj robiłem, czyli na, na siłę, co nie? Czyli duży ciężar, ale eksplozywnie, to też zbuduje mięśnie, co nie? Tylko że przez mały procent ruchu ten mięsień jest pod napięciem i trzeba więcej razy to powtórzyć. Albo można robić tak, jak Wam w jednym z ostatnich treningów pokazywałem, że właśnie klatka otwarta i powoli ciągnę i dociągam te plecy do samego końca. No tu jest bardzo dużo napięcia na tym mięśniu i w znacznie mniejszej ilości powtórzeń zrobisz znacznie więcej pracy dla tego mięśnia. Także jak zwykle mam nadzieję, że komuś to pomogło i że komuś coś tam może rozjaśniłem odnośnie tego, jak można w ogóle ćwiczyć, bo mało osób mówi w ten sposób, co ja mówię. Także no, mam nadzieję, że Ci to pomogło. Jakbyś chciał sobie popróbować poćwiczyć moim planem, to możesz go sobie zobaczyć u mnie na mojej stronie szostek company kropka p l. Jakby Ci się chciało mi trochę pomóc, to możesz napisać komentarz, zostawić łapę w górę, to naprawdę mega, mega dużo mi daje, także dzięki wielkie, jak masz chwilę, to zostaw. Zobacz sobie inne filmy u mnie na kanale, może sobie coś tam jeszcze zobaczysz, zobacz sobie pozostałe treningi, które, które powrzucałem i pamiętaj, stary, że szkoda życia na bycie niewolnikiem swojego ciała. Widzimy się w następnych. Trzymaj się. Patrzcie w ogóle na tego tutaj skubańca. Leży i obserwuje.